Czy dziecko musi polubić nowe smaki od razu? Nie! Może potrzebować nawet od dziesięciu do piętnastu prób, zanim zdecyduje, czy nowy smak mu odpowiada. Małe porcje, różne formy podania, wielokrotne próby i najważniejsze, zero nacisku. Pamiętaj, nigdy nie zmuszaj dziecka do jedzenia. Cierpliwość to klucz. A jeśli, a jeśli ciężko Ci wytrwale podawać coś, co ciągle jest wypluwane, spróbuj zastanowić się, czy w Twoim dzieciństwie było coś, co było dla Ciebie ohydne, czego wręcz nienawidziłaś, a teraz się tym zajadasz. U mnie to właśnie pomidory były takim produktem. Żartuję. To była pietruszka, ale akurat jej nie miałam. Nienawidziłam pietruszki w każdej formie. Teraz dodaję ją do wszystkiego. Wpadaj do mnie po więcej informacji na temat rozszerzania diety Twojego malucha.